Z parku trampolin. <laughs> Są tu kuski. <laughs> Ale nie mamy nic dla was, kuski. To jest ogólnie takie gospodarstwo agroturystyczne. Tam są koniki. Mhm.
No chyba cię, chyba cię polubiły.
Dobra, idziemy do samochodu.
Cię tylko lubiły.
No, super zachód słońca. Ale zobacz, zobaczcie, jakie całe słoneczko okrągłe widać. Piękne. Okej, szybki, mm, szybkie jedzenie dla dzieci po e, trampolinach. Tutaj zrobiłam im kurczaczka w curry, e, kukurydza i makaron. I to będzie takie e, danie, wiecie, żeby sobie wsypać w miseczkę. I nawet można jeść pałeczkami, a ja sobie zjem resztę, yy, o, resztę skrzydełek z wczoraj. Więc jemy, bo jesteśmy już głodni, a taki mróz ciągnie, że naprawdę jest mega, mega zimno. Ok, jedzonko dla dzieci gotowe. Ok, a moje jedzonko prezentuje się tak. E, tutaj mam skrzydełka od wczoraj w tej fajnej marynacie. Teraz je sobie odgrzałam, są fajnie podpieczone i reszta ziemniaczków. Posypałam jeszcze wszystko mm, takim tartym serem, więc uciekam jeść, bo naprawdę wygląda to pysznie. Już jesteśmy głodni, bo już jest godzina siedemnasta, a my, słuchajcie, przed tymi trampolinami nie jedliśmy, bo było jeszcze za wcześnie. Pani, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Ja właśnie przyjechałam, odwiozłam moją mamę, bo miałam ją na weekend i w zasadzie jeszcze <laughs> była u nas w poniedziałek. Tak, w poniedziałek. Dzisiaj mamy wtorek i przywiozłam ją do domku. Na dworze mamy przedwiośnie, słuchajcie, jest osiem stopni i jest y, słoneczko i błękitne niebo, co naprawdę ostatnimi czasy, zobaczcie, no może nie widać, a może jednak widać. Ostatnimi czasy, słuchajcie, to jest rzadkość. Dobra, kochani, ja dzisiaj byłam właśnie, jak odwoziłam mamę, to jeszcze byłyśmy na małych zakupach.
Byłam w paczkomacie. Takie wiecie. Byłam jeszcze w mojej drugiej pracy na chwilę odebrać P I T, bo to już wiecie, jest ten czas. No i to tyle. I jeszcze chwilę u mamy pobędę, wypiję kawę, pomogę jej się tutaj ogarnąć i jadę do domu. Zrobię obiad. Na obiad będzie szybkie spaghetti. A później na szesnastą zaprowadzam Ninkę na bal karnawałowy do szkoły. Kończy o siedemnastej trzydzieści i ja na dziewiętnastą jadę do pracy, więc taki, słuchajcie, dzisiaj też trochę szalony dzień. Cisza jest tutaj cudowna. Kulka ci wypadła, Niniuśka. <laughs> Dobry. Kokosowy. A Nineczka, jakie ma smaki?
Eee, ja mam
Na zielonej herbatce kumkwat.
kumkwat, arbuz i truskawka.
Mhm, a kuleczki?
Kulki, truskawka, wiśnia i cytryna mięta.
Wisienka. Mm. No, superowe. Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Yy, wracam z pracy i postanowiłam, że się do Was odezwię. Byłam na małych zakupach. Yy, słuchajcie, kupiłam świeże bułeczki i bagietki. Dzisiaj w ogóle mamy dwudziesty pierwszy marzec, czyli pierwszy dzień wiosny. Yy, słuchajcie, co ja jeszcze tutaj kupiłam? Yy, kupiłam malinki. Tu mam jeszcze pomidorki. Jeszcze do śniadanka kupiłam taki sok yy, z mandarynek. I wiecie co? Teraz już w tych wszystkich marketach mamy mnóstwo regałów z nasionami, z cebulkami kwiatowymi. I kupiłam, słuchajcie, dwa opakowania. To są cebulki, irys. Pamiętam, że moja mama kiedyś miała na działce właśnie irysy takie fioletowe. Kupiłam. Zaraz się jej zapytam, czy ma teraz u siebie w ogródku irysy. Jeżeli nie ma, no to, no to będzie miała. <laughs> Piękne. Więc irysy kupione. Słuchajcie, więc tak, takie małe zakupy. Mamy siódmą rano. Ja, słuchajcie, uciekam do domu robić śniadanie dzieciom.
Słyszysz ją? Jak się
Widzę, nagrywam ją, no.
poszła.
Masz? Ja widzę, mam.
To jedno dla Michała, nie, Ninek?
Nie, to ja, ja, ja nie pokazywałam tak. Nie. Je, jeszcze dzieciaczki, musicie iść tam, od płotu.
Od tamtej strony może, co?
Strony. Tu, za tymi iglakami. Za tymi iglakami idźcie. Do, dobrze się przyjrzyjcie.
A ja widzę. Co masz? No ty nie wiedzi.
Michaś, idź, idź tam za, za iglaka.
O, to jest dla mnie. To jest Nina. Oho. A to następne.
Uważaj, Nina.
Czekaj, ja mogę to odłożyć? Odłożę, no.
O, to są żelki następne.
Dobra, to czekaj, bo ja muszę odłożyć.
Dużo tego.
I co, Michaś, nie, nie zabierzesz się?
Cztery żelki znalazłem.
O!
Ktoś by mi to pomógł wziąć, bo ja
Daj, daj,
Nie, patrz co
nie daję rady.
daj, ja ci pomogę.
znalazłem.
Co?
Cztery żelkosy.
O, to czekaj.
Cztery. Wybierz sobie, które chcesz. Ja sobie tego.
No.
I... Czekaj, bo ja już
I flaminga. To są dla ciebie. Odpierniczą i płaszczem.
Szafirki.
Bo mówi, dużo nie wy...
No jo, jeszcze trochę i będzie.
Jeszcze trochę, jo. Mówi, nie będę za dużo siał, bo mówi, potem w maju tu przyjdą te pomidory. To nie warzywo jeszcze nie wychodzi, bo wiadomo, że marchew to szybciej wyjdzie. Marchew jest tu, a pietruszka jest tu, a pietruszka to jest dłużej, dwa tygodnie wychodzi niż marchew.
Mhm.
Ale teraz jak przyjdzie ciepło, to powinno się ruszyć.
Mhm.
Teraz ma być ładnie, a w przyszłym tygodniu nawet do dwudziestu stopni. To wczoraj słyszałam w pogodzie.
Mhm. Fiołeczki pachnące.
A i, idę zobaczyć, czy są. Czy słoneczki wychodzi.
O, takie same jak na moim tatuażu, zobaczcie. Sercowate listki. Piękne. Jak pachną. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Ja jestem w samochodzie, bo słuchajcie, przyszłam po pranie, które mam w bagażniku od mojej mamy, a że odprowadziłam Ninę i miałam po drodze, więc wezmę to pranie teraz do domu, bo już wczoraj bym, wiecie, się z tym nie zabrała wszystkim. Więc teraz biorę to pranie, poogarniam sobie w domu. No mam dzisiaj troszeczkę, wiecie, do poogarniania, do posprzątania, no ale to, no taki dzisiaj, słuchajcie, będzie dzień, taki sprzątaniowy. To jest mój drugi dzień wolnego, więc trzeba, słuchajcie, poogarniać to, na co się nie ma czasu, kiedy jest się w pracy.